Dzień dobry, cześć i czołem. Czapka, bo nie chciało mi się głowy ogarniać. Generalnie to długo czekaliście na ten materiał, bo ja wiem, dwa dwadzieścia pięć jest dwa dwadzieścia sześć.
Rok.
W rzeczywistości był to miesiąc, ale miałem pewne problemy, między innymi sytuacja w pracy, sytuacja z moim mieszkaniem, które muszę w końcu jakby przedłużyć umowę, ale wracamy do kontentu z drukarką trzy D. Mianowicie, jest jeden komputer, który straszliwie mi się podoba. I jest to
Hello, I am Macintosh. It sure is great to get out of that bed.
Macintosh. Konkretnie Macintosh z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku. Ten piękny kwadratowy. I zawsze chciałem taki mieć, ale problem jest następujący, mianowicie mm, jest ciężko z dostępnością w Polsce, a jeśli już pojawiają się pojedyncze modele, to są horrendalnie drogie. Nie zapłacę trzech tysięcy złotych za komputer, na którym nic nie zrobię, ale podoba mi się bryła, więc pomysł jest następujący. Drukarka trzy D i wydrukowanie sobie takiego komputera lub czegoś, co będzie do niego podobne. I pomysł narodził się taki. To jest Mac Mini z dwa tysiące dwudziestego czwartego, jeśli mnie pamięć nie myli. On działa na M cztery, ma szesnaście giga ramu i dysk dwieście pięćdziesiąt sześć, podstawowa konfiguracja. I fajnie byłoby wokół tego zbudować mojego Macintosha, powiedzmy Macintosha Mini. Taki Mac Mini, nie dość, że jest tani i naprawdę dobry, ja robię na nim wszystko, montowanie, oglądanie filmów, yy, jakieś gierki odpalę, ostatnio grałem w Baldura z kolegą, pozdrawiam Tadziu. Yy, jest świetny, jedyny mankament, jaki mogę w nim zauważyć, to cierpi na bezportozę, czyli to, co ma większość produktów Apple'a tak naprawdę ze sobą wspólnego, czyli tych portów jest za mało, bo co my tutaj mamy? Trzy razy U S B C, H D M I, R J czterdzieści pięć, czyli złącze Ethernet i dwa wyjścia na froncie. No i jest A U X, którego no, nie używam. Chciałbym więcej portów, tym samym Maca sobie odłożymy, a popatrzymy na to. To jest port, który kładzie się na bądź pod Maciem, taki hub, i on dokłada nam za pośrednictwem jednego portu U S B, który wpinamy tutaj, dodatkowe złącze rozszerzeń. Mamy kartę S D, mamy kartę pełnowymiarową, zapomniałem, jak ona się nazywa. A nie, przepraszam, mamy kartę S D i T F A, czyli tą małą. Yy, mamy dwa porty U S B trzy dwa i jeden port dedykowany pod podpięcie odbiornika do klawiatury i myszy. No i tutaj jest jeszcze na tyle drugie wyjście, bodajże wyjście pięć wolt trzy ampery.
I świetna rzecz. A, jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Tu od spodu widzicie tę kratkę. Tutaj jest dysk M dwa, który rozbudowuje mi dwieście pięćdziesiąt sześć giga pamięci do jednego terabajta. Więc, y, to też jest coś, co ja bardzo chciałbym wrzucić do mojego potencjalnego Macintosha Mini. Tak by to wyglądało. Bądź tak, jeszcze pomyślimy nad tym. I może jakiś hubik U S B by się przydał. Ja go gdzieś tu mam, zaraz wracam. I już jestem. Takie coś. Co to jest? To jest jakiś iTech, którego dostałem, konkretnie C trzydzieści jeden Metal G trzy Hub. Tutaj mamy trzy porty U S B trzy jeden i R J. R J mam w samym Macu, więc nią się nie będę jakby zajmował, a wszystko jest podpinane na U S B C. Dobrze, to są rzeczy, które ja bym chciał wsadzić. No i dobra. Powiedzmy, że to jest wnętrze naszego Maca, czyli płyta główna, RAM, pamięć, wszystko jest super. Tylko że Macintosh miał jeszcze wyświetlacz. I o ile bardzo chciałbym wsadzić tablet do niego, to jest on trochę za duży na moją podstawkę w drukarce trzy D, która ma dwadzieścia pięć i sześć milimetra. Fokus, halo. Więc jakby to odpada. Plus udostępnianie ekranu z Macintosha na tablet działa super, jeśli to jest drugi ekran. Bo trzeba trochę poklikać, to nie zawsze łapie. Są z tym jakby brzydkie problemy, więc, y, ta opcja nam odpada jako sama w sobie. Co za tym idzie, mamy takie rozwiązanie. Waveshare tworzy wyświetlacze na H D M I. Tutaj mamy wariant, już Wam pokażę, jak się to prezentuje. Tego nie potrzebujemy, przynajmniej na razie. Taki panel, on ma dziesięć i jeden cala, jeżeli dobrze kojarzę, grubość tam pięć milimetrów w najgrubszym punkcie, nie licząc płytki od spodu. No i mamy samą płytkę. Jeśli tutaj się przyjrzycie, to mamy właśnie dedykowane H D M I, A U X-a, podgłośniki, które możemy wyprowadzić. Mamy możliwość podpięcia sterowania do tego, y, wyświetlacza, żeby tam ustawiać jasność, kontrast i tak dalej. Jest, y, zasilanie po U S B C, co nie jest standardem, bo większość tych monitorków do, nazwijmy to Raspberry Pi na przykład, one lecą na mikro, a tutaj już mamy zainstalowane C. No i jest jeszcze jedno C, które obsługuje nam ekran dotykowy, więc byłby to produkt Apple'a z ekranem dotykowym przed dwa tysiące dwudziestym szóstym, bo Apple powoli się do tego przymierza i być może ten najtańszy potencjalny MacBook, który ma wyjść z chipem A osiemnaście, czyli z tak naprawdę mobilką, która jest w iPhone'ach, może mieć taki dotykowy ekran. A może cała seria? Tego jeszcze nie wiemy, generalnie czekamy. Ale wracając tutaj. dziesięć jeden cala, dziesięć dziewięć cala, obydwa są za duże. Trochę przestrzeliłem, zamawiając ten ekran, ale on mi się przyda do innego projektu, który zaprezentuję, a właściwie zaspoileruję na końcu tego odcinka. A tutaj mamy troszkę mniejszego kolegę, również od Waveshare. To raz jeszcze nie jest nam potrzebne.
I tutaj mamy wariant osiem cali z dużo mniejszą ramką. To już się robi dużo przyjemniejsze. No zobaczcie, jakby to wyglądało. Załóżmy, że Macintosh stałby sobie tak, żeby chłodzenie było. Tutaj byśmy mieli porty na przedzie. Tutaj będzie to takie ładne wcięcie. I tu będzie wyświetlacz. To jest dalej trochę duże, może na przykład tak. Trzeba pomyśleć. No i jeszcze huba U S B, powiedzmy, że hub byłby tutaj. Coś w ten sposób. Więc plan jest. W ogóle nie wiem, czy dotyk będzie działał, ale wyświetlacz wiem, że działa, bo to już testowałem. To na razie sobie odłóżmy na bok. Tego nie potrzebuję, tego nie potrzebuję. I co dalej? Dalej potrzebujemy zrobić coś takiego, jak, y, takie moldy, sokety, czyli po prostu potrzebuję zwymiarować sobie te urządzenia. Tutaj na przykład o Macu Mini wiem, że on ma sto dwadzieścia siedem milimetrów, sto dwadzieścia siedem i jeden bodajże na sto dwadzieścia siedem i jeden na czterdzieści pięć plus podstawa, ale podstawa to będzie otwór, guzik to będzie otwór, więc tym się nie przejmujemy. czterdzieści pięć tutaj. I potrzebuję zrobić takie sześciany, do których one się wsuną, tak żebym miał gotowy model trzy D, na którym później będę mógł pracować. I tak samo dla tego i analogicznie dla tego. No i oczywiście wszystkie otwory na porty muszą zostać zachowane. Więc ja sobie teraz siadam do mojego Blendera. Muszę podpiąć z powrotem Maca i widzimy się za chwilę, jak już to będzie gotowe. Halo, halo, już jestem. Mamy wydrukowane nasze moldy, sokety. Dalej nie wiem, jak to nazwać, nie jestem pewien. Zapomniałem przynieść jednego. Nie, jest wszystko dobrze. Mamy cztery sokety i popatrzmy sobie. Coś takiego. I do tego będzie wchodził nasz hub. Jak to siedzi? Pięknie siedzi, bardzo ciężko wchodzi, ale już widzę pewien problem, mianowicie jest przesunięty port U S B względem otworu. No i właśnie dlatego fajnie jest prototypować takie rzeczy, bo zużywam mniej filamentu, a mogę sobie to wszystko poprawić w locie. Więc tutaj mamy jeden temat zamknięty. Dalej, port. Swoją drogą, nie wiem, czy już mówiłem, Hagibis. Brzmi jak Habibi na tych wszystkich Instagramach i TikTokach. Ale czy to siądzie?
Siadło pięknie, ale też widzę tutaj problem, bo widzę milimetr blachy w tym miejscu. Nie wiem, jak to będzie widoczne. I muszę wymyślić inny sposób na te porty, ponieważ są przykryte częściowo, więc jakby siłą rzeczy się to nie wepnie do końca, będzie tutaj szpara. Czyli to też jest do poprawy, ale dobrze, znowu zużyte mało filamentu. No i mamy jeszcze Maca Mini, czyli taką formę. Tu jest przycisk, tu jest to chłodzenie, które sobie zmierzyłem. Generalnie suwmiarka jest genialnym wynalazkiem, naprawdę polecam. No i sprawdźmy, jak to siedzi. Porty z przodu są tutaj. I hop. I znowu porty przesunięte o milimetr. To jest jeszcze tolerowalne. Tutaj wszystko fajnie działa. Być może będę chciał się pokusić o tutaj ten róg. Nie wiem, jakie to jest fi konkretnie, żeby to wypełnić, ale postaram się to zrobić, żeby ten Mac lepiej siedział. I wydaje mi się, że mimo że jest sto dwadzieścia siedem i jeden, to delikatnie tutaj rozpycha na boki. Więc spróbuję zrobić to na sto dwadzieścia siedem i dwa. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, to mamy. I zostaje nam wyświetlacz. Wyświetlacz, który tak naprawdę zrobiłem taki kwadracik. Tu są dwa wcięcia, żeby ekran siadł na nich. I popatrzymy, jak to wychodzi. I to wychodzi idealnie, prawie. Tu jest górą jeden milimetr, jeden milimetr prześwitu. Możecie zauważyć, że on się tutaj rusza i klika, ale to też jestem w stanie skorygować. Więc yy, mając te rzeczy, jestem w stanie sobie siąść i zacząć modelować właściwego Maca, więc yy, zapraszam. Dobra, zanim Mac, to jeszcze ja muszę jakoś te kabelki do niego podpinać, bo on będzie potencjalnie bokiem, także porty będą po bokach i będą wszystko wchodziło tu. Więc fajnie byłoby, to wiemy, że działa, to odkładamy. Tablet mi zasłania pół kadru, nie wiem, po co on tu w ogóle jest w tym momencie. Więc zacząłem y, kombinować z Macintoshem. To nie jest ta część. Momencik. To też nie jest ta część.
To jest ta część. Takie coś. I ten Mac siadałby sobie tutaj. I o ile przycisk wskoczył i siedzi, to widzicie mój pierwszy błąd. Tu nie ma portów. Porty są na spodzie i u góry. Czyli to powinno być tak naprawdę w ten sposób. I wtedy do naszej konstrukcji, momencik, w naszej konstrukcji będziemy to wpinać tak. Ale jest kolejny problem, bo ta dziura tutaj, ten kwadrat jest zdecydowanie zbyt mały i potrzebuje więcej miejsca, więcej prześwitu. Więc wracamy do deski kreślarskiej z tym tematem. Trzeba go będzie poszerzyć albo użyć mm, złącz takich kątowych dziewięćdziesiąt stopni, żeby one były małe, a można było wpinać. Tylko to jest dodawanie kosztów do, do całego zestawu, więc chyba po prostu pokuszę się o poszerzenie tego pomysłu. Dalej wydrukowałem troszkę większy frame, żeby zobaczyć, jak to wcięcie, które jest w Macu, kojarzycie to takie z boku piękne żłobienie, które jakby odpowiada za to, żeby obudowa się na niego wsuwała i zsuwała. To jest element, w którym to się łączy, jest i jak to się będzie zachowywać. I o ile to wyszło całkiem nieźle, to niestety tutaj jest góra wydruku. Mimo podpór to zaczęło się wszystko strzępić i to mi się nie podoba, ale sam monitor, z tego co pamiętam, dalej ładnie pasuje, czyli muszę skorygować ten błąd. I tutaj jest jeszcze jedno podejście, to samo, tylko tym razem było to drukowane na leżąco. Przy czym ja nie mogę wydrukować tego na leżąco, bo chcę, żeby to był jeden element, ale drukując to na leżąco, ten błąd został faktycznie skorygowany przeze mnie i nie występuje. Tutaj jest idealnie, jest, jest to kwadracik, jest pięknie żłobiony, jest bevel, jest wszystko. Teraz te dwie części, które pokazałem na starcie, o co chodzi? To są podstawy do Maca, taka jedna prosta. Tutaj, gdzie jest mój hub? Mam tu za dużo rzeczy i nie wiem, co się dzieje. Dobra, jest hub. Hub ma siadać w ten sposób i być tu w spodzie. Tutaj będą wyjścia. Tutaj widzicie, że port już się zgadza. Super sprawa. No i tutaj, tu będzie w tym miejscu wisiał sobie nasz Mac Mini w ten sposób. A właściwie w tym przypadku myślałem o sposobie takim, tak żeby kable wychodziły od spodu i od góry na środku były dwa złącza U S B, czyli tu będą te ścięcia czterdzieści pięć stopni i rączka. I w miejscu rączki będziemy w stanie wsadzić tutaj porty. Pomysł fajny, zobaczymy, jak to wyjdzie. I tutaj jeszcze jedno zacząłem drukować z poprawionymi wymiarami. Ludzie z pracy do mnie piszą. Ciekawe.
Z poprawionymi wymiarami. No i tak samo tutaj wszystko ładnie siada. Tutaj Mac. Jedyne, co się zmieniło tak naprawdę, to jest, chciałem zobaczyć, jak będą wyglądały takie żłobienia. Taka oryginalny Mac ma tutaj dziury na chłodzenie. Ja tych dziur nie potrzebuję w tym konkretnym miejscu, więc po prostu dla estetyki zrobiłem takie żłobienia i tutaj ten grill z przodu. Nie wiem, czy to będzie widać w kamerze, jak się to prezentuje. I tak samo elementy z boku. Od spodu dziurka, wiadomo, żeby tutaj mieć raz prosty dostęp do M dwa, a dwa yy, druk potrzebuje podpór, więc podpory będą właśnie przez te dziury tutaj w obudowie wchodzić. I to jest moment, w którym możemy siąść i modelować pierwszego Maca, Macintosha Mini. Okej. Wydruk gotowy. Tylko że nie. Mianowicie, tak się to prezentuje. Wygląda świetnie. Tutaj są wszystkie te żłobienia ładne. Mamy hub, który tu będzie siadał. Spód wygląda tak samo. Tutaj pojawiła się dodatkowa dziurka, mianowicie chciałem wprowadzić tutaj przełącznik na to I E C osiem, na tę popularną ósemkę, na to złącze zasilania, którego Mac Mini używa. I ten, ten włącznik wmontować sobie tutaj ładnie, żeby on był klik, klik i do Maca byłby doprowadzony tylko króciutki kabelek idący stąd tutaj. No ale jest problem. Dlaczego wydruk się przerwał? Po pierwsze, yy, ten wydruk zużył ponad kilo filamentu. Same podpory ważyły chyba czterysta gramów w tym przypadku i było je bardzo ciężko usunąć, a on nawet nie został skończony. Czemu nie został skończony? Jak się przyjrzycie tutaj na ten róg, to zauważycie, że cała warstwa się przesunęła. I może tu tego aż tak dobrze nie widać, ale widać to świetnie w tym miejscu. To jest taki filar, który używam, aby robić timelapse, który nie będzie zostawiał tych włosków, które znajdują się tutaj. Możecie sobie się przyjrzeć, że tu są wszystkie niedokładności, dzięki czemu model jest ich w większości pozbawiony. I jak przyjrzycie się tutaj ładnie, to widzicie, że warstwa przesunęła się o jakieś dwa milimetry, a ze względu na to, że yy, drukuję coś, co powinno być jakby tight fitem dość precyzyjnym, to tutaj mi wyświetlacz zaczęło wypychać do przodu. I tak samo Maca z tyłu zaczęłoby chylić w tę stronę, więc no musiałem przerwać. Fajnie wiedzieć, że to działa i że to ma prawo bytu. Jedyny problem pojawia się znowu tutaj, czyli drukarka znowu mimo podpór nie radzi sobie ze skosem tak dużym. I możecie zauważyć, że ja tutaj o, mam włoski, więc mimo wszystko sprawdźmy sobie, jakby to wyglądało, więc tutaj wchodzi najpierw hubik, nasz Habibi. Pięknie wszystko pasuje. Następnym krokiem jest Macintosh. Teraz jest go łatwo wsadzić, bo no wiadomo, nie ma góry. Tutaj chłodzenie, żeby on cały czas oddychał do tyłu. Tu jest dziurka na wszystkie te kable, które by do niego wchodziły i możliwość podpięcia go bezpośrednio do huba. Tutaj widzicie, o czym mówię. Yy, tutaj na środku wychodzą te U S B-ki, tutaj byłby na płasko, a tu byłyby takie dwa daszki czterdzieści pięć stopni, tak jak w tym Macintoshu jest, że tutaj ręka wchodzi i da się go dźwignąć. Yy, co jeszcze? Jeszcze hub. Tutaj jest zrobiona na niego przestrzeń w tym miejscu, więc możemy sobie go spróbować zamontować. Tylko że tyłem się to robi ciężko. O! Tak się to... O! Widzicie też błąd, który popełniłem. Tutaj jest dziurka na guzik. A nie, jest tu guzik. Dobra, czyli tu dobrze to zrobiłem. Spoko. Tak by to wyglądało. Tu z boku mógłbym się pokusić o jakieś dziurki, na przykład taki pseudogłośnik, taką kratownicę jak Dieter Rams ma na jednej książce. Moment. Yy... To jest książka The Principles for Good Design. I tutaj widzicie jeden z typów y, otworów głośnika, które Braun stosuje w swoich produktach. I tutaj jest drugi. Generalnie świetna lektura, nie wiem, bardziej album, ładne obrazki. No i takie posłowie jest na początku, które faktycznie opisuje, czym rządzi się dobry design. Jeszcze tego nie czytałem, więc, yy, więc jeszcze nie wiem. Ale możecie zauważyć też, że w tym miejscu był stosowany tego typu patent z tą kratownicą w głośniku, który możecie zobaczyć na innym z moich materiałów. Generalnie zapraszam do filmu, tutaj powinien wyświetlać się Wam link w postaci adnotacji. A my wracamy do Maca. Dobra, kabelek tutaj na razie nie jest nam potrzebny, no i jakby jeszcze ekran był, to siedziałby sobie w ten sposób tutaj.
I plan oryginalny był taki, żeby wsadzić ten ekran i na niego wsadzać jakby jeszcze cover, którego nawet nie zaprojektowałem, bo no, widzę, że to nie działa, to co zrobiłem, ale byłoby coś takiego i prezentowałby się Macintosh, gdyby miał jeszcze daszek, coś. Czy ja mam coś tak dużego, żeby to pokazać? O, taki spad i tutaj dwa takie czterdzieści pięć stopni. Dobrze, chyba mamy to. Zmniejszony Macintosh Mini. O tym mówiłem, kiedy miałem w głowie rączkę i spad czterdzieści pięć stopni. Tak się to prezentuje. Jest to jeszcze mniejsze, tutaj jest rączka, można go ładnie dźwignąć. Tu są miejsca na porty, ja tylko złamię sobie tutaj jeden element, bo zrobiłem zbyt płytki, a naprawdę nie chcę zmarnować trzeciego kilograma filamentu, więc tutaj po prostu były takie zaślepki, które ja w tym momencie wyginam i już ich nie ma. Od spodu prezentuje się to tak. Jest duże złącze, żeby wsadzić monitor, tym razem na wpych od tyłu, tak żebym nie musiał drukować z przodu kratki. Jedyny problem, jaki widzę z tą konstrukcją, to jest w tym miejscu znowu troszkę obwisł wydruk. Były tu podpory, nie wiem, o co chodzi, będę musiał się dokształcić. Swoją drogą drukowana całość na zero przecinek osiem, a i tak zajęło to chyba czternaście godzin, więc no, nie jest idealnie, ale mimo wszystko jestem zadowolony z tego, jak to wygląda. I to jest model, w którym ja to spróbuję wszystko upchnąć i faktycznie tym razem go odpalimy. A, swoją drogą, raz jeszcze pojawiło się to przekoszenie, przesunięcie modelu, ale tym razem zaprojektowałem tak, żeby przesunął się ewentualnie w bok, czyli po prostu do wydruk ustawiłem bokiem, dzięki czemu dalej jestem w stanie tego użyć, mimo że nie jest najbardziej estetyczny na świecie. A, jeszcze jedno. Zauważyliście, że nie ma slotu na to, ponieważ nie łudziłem się, że to się uda, więc zaprojektowałem to bez niego. Tymczasowo wsadzimy to sobie po prostu tutaj do środka i zobaczymy, czy to w ogóle ma rację bytu. Dobra, już jestem. Zaczyna to przypominać komputer, przynajmniej od środka. Mianowicie jest dużo kabli i rzeczy i waży. Yy, co teraz? Klawiatura. No, standardowa makowa, bardzo ładna, ale no nie. Logitech też nie. Do czegoś tak bardzo retro pasowałoby użyć czegoś, co wygląda równie retro, więc mamy tutaj myszkę od eight bit do. Takie cośko. I weźmy sobie po pierwsze adapter do dedykowanego portu. Bateryjka do środka. Mhm.
Żyje. Mamy myszkę. I równie retro klawiatura. To jest eight bit, eight bit do Retro Mechanical Keyboard model osiemdziesiąt pięć H E, bodajże wzorowana na Atari? Nie jestem pewien. W każdym razie piękna, wygląda retro. Tu ma takie fajne pokrętła i jestem fanem. Mechanik, który jest w dodatku bezprzewodowy i ładowany akumulatorowo, to jest U S B C ładowanie. I tutaj można dodać jeszcze takie specjalne kontrolery, które eight bit do robi, takie dwa przyciski do maszowania. Nie wiem, jak wysyłamy ważny mail, ale ja go gdzieś zgubiłem. Więc wracamy do tematu. Żyj, panie kolego, żyj. Jest jabłko. Działa. Jest do góry nogami. Działa. Nie, dobra, na poważnie to ja się teraz zaloguję i zaraz się pobawimy tym nieco dokładniej. Mamy to. Komputer działa. I dobra, wiadomo, mały, tyci, jeśli nie chcemy wyglądać jak krewetka pracując przy nim, w ogóle kąt monitora jest też zły, mógłby być taki, to fajnie byłoby mieć zewnętrzny monitor. Możemy go tu podpiąć, ja w tym momencie tutaj używam H D M I, więc dedykowany monitor podpiąłbym po U S B C i to by po prostu działało. Ja i tak lecę w cztery K sześćdziesiąt herców, bo te monitory więcej nie obsłużył, więc nie ma problemu. Jeśli ktoś by chciał, no to wiadomo, że ten mały po U S B, bo to jest... Nie pamiętam jaka rozdzielczość, wyświetlę Wam to tutaj, chyba że mam to na pudełku. Nie mam tego na pudełku, to wyświetlę Wam się tu na dole, jaka to jest rozdziałka. To jego można by podpiąć po U S B C i mieć go jako dodatkowy. Nie ogarnąłem funkcji dotykowych na ten moment, więc on jest po prostu wyświetlaczem, ale możemy tu sobie wyświetlić jakiś komunikator pokroju, nie wiem, Discorda, może tu być jakiś Spotify, czy tak jak w moim przypadku właśnie ten YouTube z Crabrave'em. Głośnik działa generalnie super, ponieważ on jest dalej umiejscowiony z tyłu, więc nie ma problemu. Wszystko jest wyrzucane tak samo jak yy, wszystko wychodzi tędy, co wentylator, nie wiem jak to powiedzieć. Tutaj mamy dalej otwory na kable, możemy go sobie dźwignąć. On jest dość mocno zagospodarowany pod względem miejsca w środku. To mi się nie podoba, że jest tak losowo wciśnięte, ale jako taki proof of concept wydaje mi się, że działa. I jeśli miałbym szersze biurko, to leżałby sobie na nim. On trafi na razie tam na półeczkę.
Ja będę dalej korzystał ze standardowego setupu, ale jest to projekt, który ja chcę rozwinąć. Chcę zrobić tak, żeby on wyglądał faktycznie jak Macintosh, Macintosh Mini, powiedzmy. Może jak Macintosh Mini dwa C X. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi z dwa C X, to dwa C X był projektem Macintosha, który miał jakby centralkę na dole i monitor u góry postawiony, ale monitor był nie klasycznie, tylko był wertykalnie, tak żeby, wiecie, można było doom scrollować w roku tysiąc dziewięćset którymś. Yy, podoba mi się. Wrócimy do tematu, tak samo jak obiecuję, że kiedyś wrócimy jeszcze do tego głośnika, który tam stoi, ale na razie mm, mam jeszcze dziesięciocalowy wyświetlacz do wykorzystania i wydaje mi się, że wiem, co z nim zrobię. Mianowicie, powiedzmy, że zaspoileruję Wam następny albo jeden z następnych materiałów, bo jeszcze będę chciał trochę czasu poświęcić mojej kamerze, która generalnie dobrze działa, ale nie podoba mi się parę rzeczy i chyba wydrukujemy sobie troszkę części, żeby zrobić z niej takiego Cinema Handycama. Jeszcze nie obiecuję. Ale wracając. To jest spoiler do jednego z następnych materiałów. Co to jest? To są panele sześć U do szaf serwerowych lub szaf audio lub jakichś innych projektów. jeden U to jest jeden unit, to jest standardowa jednostka dla nich i będziemy sobie działać. One są metalowe, bo chciałem, żeby konstrukcja była w miarę sztywna, ale reszta leci na drukarce trzy D. Dużo bardziej mi się podobał ten wcześniejszy koncept i chyba do niego troszkę wrócę. Może będzie trochę większy, ale będzie też zdecydowanie ładniejszy i miał zdecydowanie więcej portów i był lepiej zagospodarowany od środka. Za jakiś czas do tego wrócimy. Swoją drogą. Oj, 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 oj. Muzyki mi nie trzeba. Macintosh na bok, panel na bok. Ten działa, ten nie działa. A to są wszystkie prototypy, które ja wydrukowałem, bawiąc się z tym. Poszło na to dwa kilo filamentu. Także widzimy się następnym razem. Jeśli materiał Wam się podobał, to zostawcie jakąś łapkę w górę, może zasubskrybujcie, może kliknijcie dzwoneczek. Zostawcie komentarz, co byście zrobili inaczej, bo no feedback jest tutaj wręcz wskazany, bo to jest zrobione tak, żeby działało. Dobra, widzimy się następnym razem. See ya!